Witam wszystkich serdecznie. To jest Dead Space 2. Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. Ostatnio zabiłam się i szliśmy takim korytarzem, po którym wykorkowałam <laughs> i wyłączyłam. Skończyłam wcześniej nagrywanie. Nawet nie pożegnałam się tak jak powinnam. I co i teraz lecimy dalej. Super. Zagadki. Uwielbiam zagadki. Nie ma tu potworów. Chociaż tu. No nie, nie ma potworów. Przy zagadkach nigdy nie ma potworów. To taka zasada. Latamy. Isaac. Tylko prosto poproszę, bo mi się kręci już. Właśnie jak chcecie mi jakieś straszne gry zaproponować, żeby się uśmiać z tego, jak dziewczyna normalnie beczy ze strachu, <laughs> to spokojnie możecie coś zaproponować tam. Slendery czy SCP. Spokojnie. Na pewno czuję nastrój. Ciężki, wszechobecnie panujący nastrój. Co tam jest? Tlen? Będzie mi potrzebny? Nie, nie ma nic. Czekajcie, przeszukajmy najpierw, czy nie ma tu dla mnie... Będą czy nie będą? Niespodzianki będą czy nie będą? Teraz tu widzę ubytek, to znaczy, że coś tu muszę znaleźć. Czy na przykład to. O Boże, układanki, okej. Zostań tu? Nie. Czekaj, to nie tu będziesz, tu też nie będziesz. Chcemy się wyrównać? Nie, jeszcze nie chcemy. Rozumiem, Isaac, nie chcesz się wyrównać. To pasuje gdziekolwiek. Tu pasuje. Jeszcze parę takich. To było chyba gdzieś tu. Gdzie to było? Tu. Nie trudno. Zagadka. Nie, nie, skądże znowu? Dobra, skoro tak łatwa zagadka, to co jest trudnego?
Dobra, co teraz? A tu jest jeszcze jeden ubytek. Okej, to dajemy ubytek. Proszę. Ło, ścięło się. Ścięło się, ścięło. I to bardzo mocno. I co? I pstro. A tam jest panel. Biegniemy, bo naprawdę mi się kręci w głowie tego. <gasps> Nie biegniemy. Tam jest skrzynka. Użyłam apteczki, no. Ej, czekajcie, co tam leży? <gasps> Semat. O, idealnie. Całe szczęście, że zauważyłam. Siad. Siad, Isaac. Dobry psiaczek. Aktywować. A co mam w tym czasie robić? Pić mi się chce. Kawa. Będziemy skakać, będziemy krzyczeć, żebyśmy mieli siły. Krzyczeć, napijmy się kawy. I pooglądajmy to wirujące się coś. A co mamy tu robić? Kompletnie nie wiem, co mam robić. Nie wiem, czy zjechać tu? Dobra, wskaźniczku. A, mamy wyjść. Super. Ej, nie zmieniaj mi. Cel. Ma być cel, ok? A tu tylko 10 pocisków. Niedobrze. Giniemy. Ej, zapiszę, żeby to nie robić drugi raz. Szybko, szybko, Isaac. Szybko, szybko zapiszemy na tym na tym. A, akceptuj. Isaac. No dobra, nie chcesz na tym, tak? No, co za... Zachowujesz się jak kobieta. Dziwnie. O Boże święty.
Ty? O! Ja pierniczę, już myślałam, że to mnie pociągnie, bo to jest... <gasps> A masz. Ty jesteś martwy? Nie wierzę ci.
Ellie, I've got the centrifuge online. I'm heading back towards the tram station.
Okay. I've almost got us disconnected from the magrail. Keep me posted.
Dobra. Ej, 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 ej! I z drugiej strony też. Nie wolno. Każdy, kto będzie niegrzeczny, nie dostanie cukierka, Boże, zmieniam na tą broń. Nie, nie boję się. O Boże. O Boże. O Boże. Tu coś wyskoczy na 100%. No tym razem wyskoczy, no. Tym razem wyskoczy. Nie wyskoczy, wyskoczy. Nie wyskoczy, wyskoczy. O, wyskoczyło właśnie. Nie, dzieci. <gasps> Jezu! A Boże, chodź. Chodź, widzę, że jeszcze ty się nie zaliczyłeś. Ej, ty małpo wredno. Dobra, Isaac Boxer! Czas na mój ruch specjalny, dzieci. O Boże, to nie jest dziecko. Giń. O Boże, gincie, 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 gincie. Iść spać wszyscy. Odkażanie? Ty to nazywasz odkażaniem? Wszystko tu przyszło. O Boże. No nic, przynajmniej są jakieś fuksy. Znaczy bonusy w formie kasy i różnych rzeczy. Ja pierniczę, was chyba wszyscy pogupieliście. Coś tu wypadło chyba.
A, leżało tu na stoliku. A macie wy potworasy jedne niemiłe. Jednak dobrze, że kupiłam aż 500 wtedy tych. Nie idź za mną.
Isaac, Strauss is starting to worry me.
Son, I would never.
Listen.
I would never. But son, Daddy's not a murderer.
Strauss!
Strauss, he's not real.
I would never hurt you and Mommy. Yes, he is.
Przepraszam.
You can't see him because you haven't taken the steps. The needle will make step three, step three.
Strauss, put down the screwdriver. Ah!
Strauss! Ellie! Shit!
No. Mam kumpli. A jednak Strauss. Mówiłam pozbyć się wariata. Nie, po co mnie słuchać. Zwiększę wytrzymałość o 50%. Bierzemy. To się przyda. HP? Przydałoby się. Wiecie co? Teraz będziemy inwestować w Isaaca. Zdecydowanie. Ile mamy kasy? Ja, jakiś pan, ile kasy. Super. A może na razie to. Hello? Nie zabijamy się. Wszyscy się kochamy. Te, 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 te. Aha! Frajer. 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 <laughs> O, tylko nie atakujcie od tyłu. Okej. Frajer. <laughs> O Boże. Frajer taki jak ja w poprzednim odcinku. A ja w cholerę tego tam było. Ciekawe, jaki jest alternatywny atak tu. Wypróbujemy go później. Bo za każdym razem jak tym strzelam, to zapominam, że spacją się wciska alternatywny atak. Hello? O, już się bałam. Wiecie co? Tutaj lukniemy do sklepu i jeszcze pójdziemy dalej. Wiem, mam energię. Moment, najpierw sprzedamy coś u nas. Ojejciu, dwie apteczki, nie. Tak. A, pojemnik do lasera to nie. Ale. Do szczypnicy poproszę. A, sporo.
Jeszcze jedno. I jeszcze jedno. Może być. Kupimy do tego. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. I do tego. No i może być. Apteczki by się przydało jakieś większe zakupić. Kupiłabym tą, ale ona jest strasznie droga. Kupimy tą i jedną tą. A moment, wiem co miałam. A, nie ekwipunek, tylko ten. O, jaka taniocha. Trzeba kupować, póki mamy ten. <laughs> Dzięki ten kombinezon, dzięki któremu mamy taniej. Napiszemy i lecimy dalej, bo tamten odcinek poprzedni był krótszy, bo spanikowałam. Nie skończę znowu. Akceptuj. A, tym razem chcesz. Dobra, ile mamy broni do wszystkiego? Naprawdę trzeba sprawdzić. Jakie jest alternatywne atak to. Gdzie idziemy? Teraz tu? Całą drogę musimy się wracać? Kawa. I lecimy dalej. Ha, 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 ha. W takich korytarzach nie wiem, którą broń najlepiej. <gasps> O ja! Ej, nie ma tak! <gasps> Jakie wy świnie jesteście, ja pierniczę, no. O Boże, nie, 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 nie. O, jest ta ciuchcia. O, wiedziałam. Dobra, nie przewidziałam, że cię nie trafię. Ale wiedziałam, że przyjdziesz. I knew it. O ja. I spierniczamy do ciuchci. Nie, nie trafiłam. Czekaj, ciuchcio, czy tu coś jest konkretnego? Nie, ha. Zamykamy, zamykamy i lecimy, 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 bo ja tam dołem już chodzić nie będę.
Oh, Isaac. Damn it, that hurts. The bastard bit me.
<gasps> To mu oddaj. Ugryź go w tyłek.
Yeah, I'm fine. But he stopped talking. He won't look at me.
Albo nie, bo mu się spodoba i co wtedy?
How's it going at your end? Please Tell me this plan is going to work.
I'm almost there. I'm headed to the bridge now to activate the gravity tethers.
All good. They're swarming in through a hole in the medical deck. At least you won't have to go through there.
Unexpected obstruction ahead. Shutting down. Welcome to the medical deck.
Co?
Crap.
Przynajmniej nie będziesz musiał tędy przechodzić. Witamy na niespodziewana przeszkoda na drodze. Hej! Potworki. Wow! A to ty, świnio. Ale ciebie się nie boję. Powiem wam szczerze, że ten fragment z tym... O kurde. Fragment z nią, to one mnie w ogóle jakoś nie straszą mnie. Aha, ale te pomieszczenia mnie straszą. Dobra, idziemy. Jak to kolorowo tak! <laughs> Kolorowo, sympatycznie. Gdzie? A, jaki? Czy ja muszę mieć takiego cela? Kulawego? Jaka? Ta, Jezu, no opanuj się, kobieto. Za karę dostajesz podwójną dawkę. Ojej, dzienna dawka. Oj, no, pff, jak ty się tam zmieściłeś? <gasps> O ja! Nie. Byle pilnować tyłów. Ej, bo ja nie umiem tyłów i tych równocześnie. Ale ta to normalnie. Fajny tyłeczek. Aj, ciutkę małe. Nie. Za małe. Na pewno nie dla noska. Żyjemy w pokoju. Znaczy, wy na pewno w pokoju. Ja mam tam iść? No nie. Nie, nie, Gusiu nie pójdzie. Nie, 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 ja nie pójdę. <laughs> Ja nie pójdę. Pójdę, nie pójdę, pójdę, nie pójdę. Ale tu jest bardzo ciekawie. Ten, no, tu jest kolorowo. Znaczy tam też, ale... Pff, co tam jest? Jezu, nie. Ej, użyj. Miałam użyć tego. A, dobra.
Oberwiecie światłem. Wszyscy. A tam jest zamknięte. Jak mi to wytłumaczycie? O Jezu, ziomki, przygotujcie się na to, że będę się tu zabijać. O ja. Nie, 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 strzelaj. A! Nie, nie, nie. A, nie, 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 nie. Nie, nie, przytulamy się, ja cię nie chcę przytulać. A jednak mnie przytuli. A nie wiem, czy dwa razy apteczki nie użyłam przez przypadek. Na pewno użyłam dużej. Ej, nie wolno tak. Ja mam dam. Jak już to mamy, to użyjmy. A tu jest staza. A dlaczego tu jest staza? To mnie niepokoi. Może tam za ścianą będzie zapis i sobie skończymy odcinek. <laughs> To by było śmiesznie. O jest. Ej, nie! Jeszcze tu. Aha. Dobra, zacznijmy używać innej broni. Koniecznie musimy Isaacowi zwiększyć życie. Koniecznie. Świnia. Wszyscy jesteście świnie, wszyscy. A wiesz co, a ty to będziesz hultajem. Nie, fajni na pewno nie jesteście. Ja się z wami nie będę przyjaźnić. Jasny gwint. Gorszego pomieszczenia nie mogło być. O Boż.
Apteczku! W ogóle częściej moglibyśmy apteczki znaleźć, bo amunicję to se kupię, ale apteczki to bym mogła znaleźć. O, jest zapis. O mój Boże. Zapiszemy i lukniemy, co tam jest, co? No. Na, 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 na. Isaac, wyceluj se. Rozkręca się ta gra, widzę. <gasps> Ja to widzę. Widzę to. Chodź do mnie, do mnie, do mnie. Dobra. Wow. Pomieszczenie, które zawiera nic, kompletnie nic. Dobra. Do tego pomieszczenia pójdziemy w następnym odcinku. A, będę musiała znowu iść po tą amunicję potem. Dobra, ale w każdym razie pójdziemy w następnym odcinku. Dzisiaj nie zabiliśmy się. Całe szczęście. To jest najważniejsze. Jak się nie zabije, to jest już sukces. Co z tego, że mi idzie tak najgorzej na świecie dosłownie. I ta moja mania zbierania rzeczy. Muszę przestać. Muszę przestać zbierać rzeczy. To jest chore. Dobra. Kończymy tutaj, ziomki. To był Dead Space 2. Ja jestem Gusiek i żegnam się z wami. Nara, ziomy.